Szmer wzmagał się. Wtem Jankiel posłuchania prosił. Na ławę wskoczył, stanął i nad głowy wznosił brodę jak wiechę, co mu aż do pasa wisi. Prawą ręką zdjął zwolna z głowy kołpak lisi, lewą ręką jarmułkę zruszoną poprawił. Potem lewicę za pas zatknął i tak prawił, kołpakiem lisim w kolei kłaniając się nisko. Nu, panowie dobrzyńscy, ja sobie Żydzisko, mnie sędzia ni brat, ni swat. Szanuję Sopliców jak panów bardzo dobrych i moich dziedziców, szanuję też dobrzyńskich Bartków i Maciejów jako dobrych sąsiadów, panów dobrodziejów, a mówię tak. Jeżeli państwo chcą gwałt zrobić sędziemu, to bardzo źle. Możecie się pobić, zabić, a asesory, a sprawnik, a turma? Bo w wiosce u Soplicy jest żołnierzy hurma, wszystko jegry. Asesor w domu tylko świśnie, tak wraz przymaszerują. Stoją jak umyślnia, co będzie. A jeśli czekacie Francuza, to Francuz jest daleko jeszcze. Droga duża, ja Żyd o wojnach nie wiem, a byłem w Bielicy i widziałem tam Żydków od samej granicy. Słychać, że Francuz stoi nad rzeką Łososną, a wojna jeśli będzie, to chyba aż wiosną. Nu, mówię tak, czekajcie, wszak dwór Soplicowa nie budka kramna, co się rozbierze, w wóz schowa i pojedzie. Dwór jak stał, do wiosny stać będzie, a pan sędzia to nie jest Żydek na arendzie, nie uciecze. To jego można znaleźć wiosną, a teraz rozejdźcie się, a nie gadać głośno o tym, co było, bo to gadać to daremno. A czy ja łaska panów szlachty? Proszę ze mną, moja siora powiła małego Jankielka. Ja dziś traktuję wszystkich, a muzyka wielka każe przynieść kozicę, basetle, dwie skrzypiec, a pan Maciek Dobrodziej lubi stary lipiec i nowego mazurka. Mam nowe mazurki, a wyuczyłem śpiewać fajn moje bachurki. Wymowa lubianego powszechnie Jankiela trafiała do serc. Powstał krzyk, oklask wesela, szmer przyzwolenia nawet za domem się szerzył. Gdy Gerwazy w Jankiela scyzorykiem zmierzył. Żyd skoczył, wpadł w tłum. Klucznik wołał: precz stąd, Żydzie, nie tkaj palców między drzwi, nie o ciebie idzie. Panie Prusak, że waszeć sędziowską handlujesz parą wicin mizernych, to już zań gardłujesz? Zapomniałeś, mopanku, że ojciec Waszecin spławiał do Prus dwadzieścia horeszkowskich wicin. Stąd się zbogacił i on, i jego rodzina. Ba, nawet wszyscy, ilu was tu jest z Dobrzyna, bo pamiętacie starzy, słyszeliście młodzi, że stolnik był was wszystkich ojciec i dobrodzi.
Kogóż on komisarzem słał do swych dóbr pińskich? Dobrzyńskiego. Rachmistrzów kogo miał? Dobrzyńskich. Marszałkostwa kredensu nie zwierzał nikomu, tylko Dobrzyńskim. Pełno Dobrzyńskich miał w domu. On forytował wasze w trybunałach sprawy. On wyrabiał u króla dla was chleb łaskawy. Dzieci wasze kopami pomieszczał w konwikcie pijarskim na swym koszcie odzieży i wikcie. Dorosłych promowował także swym nakładem. A dlaczego to robił? Że wam był sąsiadem, dziś Soplica kopcami tyka waszych granic. Cóż kiedy wam dobrego zrobił on? Nic a nic, przerwał Konewka. Bo to wyrosło z szlachciury, a jak dmie się, pu, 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 jak nozdrze do góry. Pamiętacie? Prosiłem na córki wesele, poje, nie chce pić. Mówi, nie piję tak wiele jak wy szlachta. Wy szlachta ciągniecie jak bąki. Ot magnat, delikacik z marymonckiej mąki. Nie pił, leliśmy w gardło, krzyczał, gwałt się dzieje. Czekaj no, niech no ja mu z konewki naleję. Filut, zawołał chrzciciel, oj i ja go kropnę za swoje. Mój syn było to dziecko roztropne, teraz tak zgłupiał, że go nazywają sakiem. A z przyczyny sędziego został głupcem takim. Mówiłem, po co tobie leść do Soplicowa? Jeżeli cię tam złowię, niech cię Bóg uchowa. On znowu smyk do Zosi, dybie przez konopie, złowiłem go, a zatem za uszy i kropie, a on beczy i beczy jak maleńkie chłopie. Ojcze, choć zabij, muszę tam iść, a wciąż szlocha. Co tobie? A on mówi, że tę Zosię kocha. Chciałby popatrzyć na nią, żal mi nieboraka, mówię sędziemu, sędzio, daj Zosię dla saka. On mówi, jeszcze mała, czekaj ze trzy lata, jak sama zechce. Łotr, łże, już ją komuś swata, słyszałem. Już ja się tam na wesele wkręcę, ja im łoże małżeńskie kropidłem poświęcę. I taki łotr, zawołał klucznik, ma panować i dawnych panów lepszych od siebie rujnować, a Horeszków i pamięć i imię zaginie. Gdzież jest wdzięczność na świecie? Nie ma jej w Dobrzynie. Bracia, chcecie bój z ruskim wieść imperatorem, a boicie się wojny z soplicowskim dworem. Strach wam turmy. Czyż to ja wzywam na rozboje? Broń Boże! Szlachta, bracia, ja przy prawie stoję. Wszak hrabia wygrał. Zyskał dekretów niemało, tylko je egzekwować. Tak dawniej bywało. Trybunał pisał dekret, szlachta wypełniała. A szczególniej dobrzyńscy i stąd wasza chwała urosła w Litwie.
Wszakże to dobrzyjscy sami bili się na zajeździe myskim z Moskalami, których przywiódł jenerał ruski Wojniłowicz i łotr przyjaciel jego pan Wołk Złogomowicz. Pamiętacie, jak Wołka wzięliśmy w niewolę, jak chcieliśmy go wieszać na belce w stodole, iż był tyran dla chłopstwa, a sługa Moskali. Ale się chłopi głupi nad nim zlitowali. Upiec go muszę kiedyś na tym scyzoryku. Nie wspomnę innych wielkich zajazdów bez liku, z których wyszliśmy zawsze jak szlachcie przystało i z zyskiem i aplauzem powszechnym i z chwałą. Po cóż o tym wspominać? Dziś darmo pan hrabia sąsiad wasz sprawę toczy, dekrety wyrabia. Już nikt z was pomóc nie chce biednemu sierocie. Dziedzic stolnika tego, który żywił krocie, dziś nie ma przyjaciela oprócz mnie, klucznika, i od tego wiernego mego scyzoryka. I kropidła, rzekł chrzciciel. Gdzie ty, Gerwazeńku, tam i ja. Póki ręka, póki plusk plask w ręku, co dwaj to dwaj. Dalibóg mój Gerwazy, ty miecz, ja mam kropidło. Dalbóg, ja kropię, a ty siecz. I tak, szachmach, pluski plask, oni niech gawędzą. To ci Bartka, rzekł Brzytwa, bracia nie odpędzą. Już co wy namydlicie, to ja wszystko zgolę. I ja, przydał Konewka, z wami ruszyć wolę, gdy ich nie można zgodzić na ubiór marszałka, co mi tam głosy, gałki. U mnie insza gałka. Tu wydobył z kieszeni garść kul. Dzwonił nimi, od gałki krzyknął. Wszędzie gałkami wszystkimi. Do was, wołał Skołuba, do was się łączymy. Gdzie wy, krzyknęła szlachta, gdzie wy, to tam i my. Niech żyją Horeszkowie, wiwant Półkozice, wiwat klucznik Rębajło, hejże na Soplice. I tak wszystkich pociągnął wymowny Gerwazy, bo wszyscy ku sędziemu mieli swe urazy. Jak zwyczajnie w sąsiedztwie, to o szkodę skargi, to o wyręby, to o granice zatargi. Jednych gniew, drugich tylko podburzała zawiść bogactw sędziego. Wszystkich zgodziła nienawiść. Cisną się do klucznika, podnoszą do góry szable, pałki. Aż Maciek dotychczas ponury, nieruchomy wstał z ławy i wolnymi kroki wyszedł na środek izby i podparł się w boki. I spojrzawszy przed siebie i kiwając głową, zabrał głos, wymawiając zwolna każde słowo z przestankiem i przyciskiem. A głupi.
A głupi, a głupi wy, na kim się mleło, na was skrupi. To póki o wskrzeszeniu Polski była rada, o dobru pospolitym głupi u was zwada. Nie można było głupi ani się rozmówić, głupi, ani porządku, ani postanowić wodza nad wami głupi. A niech no kto podda osobiste urazy, głupi u was zgoda. Precz stąd, bo jakom macie gwas do milionów, kroćset kroci tysięcy fur, beczek, furgonów, diabłów? Ucichli wszyscy jak rażeni gromem. Ale razem straszliwy powstał krzyk za domem: Wiwat hrabia! On wjeżdżał na folwark Maciejów sam zbrojny, za nim zbrojnych dziesięciu dżokejów. Hrabia siedział na dzielnym koniu w czarnym stroju, na sukni orzechowy płaszcz włoskiego kroju. Szeroki, bez rękawów jak wielka opona, spięty klamrą u szyi spadał przez ramiona. Kapelusz miał okrągły z piórem, w ręku szpadę, okręcił się i szpadą powitał gromadę. Wiwat hrabia! Krzyknęli, z nim żyć i umierać. Szlachta zaczęła z chaty przez okna wyzierać i za klucznikiem coraz ku drzwiom się napierać. Klucznik wyszedł, a za nim tłum przeze drzwi runął. Maciek resztę wypędził, drzwi zamknął, zasunął i przez okno wyjrzawszy raz jeszcze rzekł: Głupi. A tymczasem się szlachta do hrabiego kupi. Idą w karczmę. Gerwazy wspomniał dawne czasy, kazał sobie trzy podać od kontuszów pasy. Na nich ze sklepu karczmy beczki wydobywa trzy. Jedną miodu, drugą wódki, trzecią piwa. Wyjął goździe. Wnet z szumem trysnęły trzy strugi. Jeden biały jak srebro, krwawnikowy drugi, trzeci żółty. Troistą grają w górze tęczą, a spadając w sto kubków we sto szklanek brzęczą. Wre szlachta. Tamci piją, ci hrabiemu życzą lat setnych. Wszyscy hejże na soplicę krzyczą. Jankiel wymknął się milczkiem oklep. Prusak równie niesłuchany, choć jeszcze rozprawiał wymównie, chciał zmykać, szlachta w pogoń, wołając, że zdradził. Mickiewicz stał z daleka, ni krzyczał, ni radził, ale z miny poznano, że coś złego knuje, więc do kordów i hejże. On się rejteruje, odcina się, już ranny, przyparty do płotów, gdy mu skoczył na odsiecz zan i trzech czeczotów. Za czym rozjęto szlachtę. Ale w tym rozruchu dwóch było ciętych w ręce, ktoś dostał po uchu, reszta wsiadała na koń. Hrabia i Gerwazy porządkują, rozdają oręże, rozkazy. W końcu wszyscy przez długą zaścianku ulicę puścili się w cwał, krzycząc: hejże na soplicę!